Moi drodzy, taka improwizacja, krótka pogadanka o imieniu naszego syna, synka. Właśnie, pytacie, jak się zdrabnia imię naszego syna? No, my zdrabniamy jako synek, synuś, syneczek, junior. Ale samo imię nie zdrabnia się w ogóle. To nie jest żaden Romcio, Romek, Romeczek, <laughs> co się śmieje. To nie jest polskie imię, to jest Romeo, just Romeo. I e, nie odmieniamy też tego imienia. Czyli przynajmniej my będziemy się do tego stosować. Oczywiście wy możecie robić co chcecie, no ale to jest nasz syn, więc my nie będziemy się stosować do odmian typu Romeowi, Romea. Yy, no po prostu to jest Romeo. Kupiłem Romeo, byłem u Romeo, kocham Romeo, oddałem Romeo i tak dalej. Więc to jest tak w kwestii takiego wstępu i wyjaśnienia. To imię, historia tego imienia jest dość interesująca, ponieważ nasz syn na początku miał się nazywać zupełnie inaczej. Ustaliliśmy, że imię dla syna wybieram ja, imię dla córki wybiera Marita.
Za obopólną zgodą.
Za obopólną zgodą, ale no, no tak, no tak. Ale stwierdziliśmy, że nie będziemy sobie wchodzić jakby za wszelką cenę, nie będziemy negować imienia, które wybierzemy. Los tak chciał, że wybieraliśmy dobre imiona i na początku nam się podobały. I imię naszego syna na początku miało być na literę D, bo tak sobie dużo osób mi to dzisiaj pisało, że na bank będzie imię na literę D, bo jest, że jest Dane, Daniel, Dabi, Didi, Danusia.
Zagraniczne też.
Na bank będzie na D. No i miało być na D, ale słuchajcie, yy, jakby to powiedzieć, czy mówić gdzie to wszystko było? Tak, no bo to jest największy sens, prawda? No dobra, no to yy, mieliśmy ustalone imię, staraliśmy się o dziecko, jak wiecie. Miesiąc, drugi, trzeci, czwarty. Aż w końcu pojechaliśmy na wycieczkę do Rzymu, jak pamiętacie, to było w lipcu. I e, okazało się, to było ósmego lipca, wyjeżdżając na lotnisko, Marita nad ranem, jadąc na lotnisko bardzo wcześnie, e, zrobiła test, jak to się nazywało? To jest owulacyjny, tak? Tak? No, zrobiła test owulacyjny i wyszło, że to jest ten dzień. No i trochę się zmartwiliśmy, no bo jechaliśmy tam z rodziną, natomiast dla chcącego nic trudnego i wyszło na to, że po zameldowaniu po prostu wykorzystaliśmy yy, ten znak. I godzinę później, czy dwie godziny później poszliśmy sobie normalnie, co się, co się zawstydzasz, no staram się to powiedzieć jakoś, kurczę, wiesz, no nie, nie zawstydzaj się. <laughs> Poszliśmy już na spacer z rodziną i tak dalej. Mamy fajne zdjęcia z Rzymu, na których nie widzieliśmy, że nasz syn już jest z nami. Gdzieś tam w środku sobie pełza, leci, wygrywa wyścig właśnie. No i... Um, aha, bo pominąłem najważniejszą kwestię. Kiedy tak leżeliśmy sobie na łóżku przed wyjściem na spacer, Marita stwierdziła, tak wyczuła moment, że jestem jakiś taki w skowronkach i w ogóle jakaś taka była mega pozytywna aura. I wcześniej bała się mnie zapytać, jakkolwiek brzmi bała się, żeby mi nie sprawić przykrości. Chciała zapytać mnie, czy to imię, które wybrałem, na pewno mi się podoba i czy takie zostawiamy. Ja już wyczułem, że jej się nie podoba jednak i że chce zmienić to imię. I się cieszy teraz. To był jej plan, ja to znam. No i zapytałem, co proponuje. Powiedziałem, że nie będę się upierał, jeżeli ma lepsze, to co proponuje. No i tak leżeliśmy, leżeliśmy. I Marita y, czytała y, na liście jakichś imion fajnych, ładnych, wyjątkowych, różne imiona i nagle wpadło imię Romeo. Tobie się zawsze podobało, bo mówiłaś, że jest Romeo Beckham i że jest Maor i Romeo Santos, piosenkarz, i jest mało tych Romeo i w ogóle, i w ogóle. No ja tak mówię, kurczę, fajne. I wiecie, co jest najlepsze? My w ogóle nie skojarzyliśmy, nie skojarzyli, mówiąc Romeo, nie skojarzyliśmy, że nawiązuje to w ogóle do Rzymu, w którym byliśmy i w którym powstał Romeo. To jest fantastyczne, nie? I Marita wpisuje sobie potem, jak ja powiedziałem, ty, całkiem fajne, no zobaczymy, zobaczymy. I Marita mówi, ja sprawdzę, co znaczy Romeo, jaka jest historia imienia Romeo. I okazuje się, okazało się wtedy, że leżeliśmy sobie tak, mm, zakochani w sobie i czekając na ten spacer z rodziną, rozmyślając nad imieniem dla syna, i Marta wpisała to imię Romeo. Okazało się, że Romeo znaczy idący do Rzymu. I kurde, stwierdziliśmy wtedy, że tu nie ma przypadków i że na bank, na bank, na sto procent Marita zajdzie w ciążę na tym właśnie wyjeździe. No i stwierdziliśmy, że jeżeli się to okaże prawdą, a wiedzieliśmy, że to na pewno okaże się w Rzymie, jakby będzie stało się w Rzymie, no to syn będzie miał na imię Romeo. No jak wiecie, dwa tygodnie później całą historię zrobienia testu już ciążowego i tak dalej znacie, więc nie ma co tu gadać, ale to był ten dzień, w którym wymyśliliśmy to imię, w którym postanowiliśmy, że to będzie to imię i w którym zdecydowaliśmy się, że zrobimy wszystko, aby po prostu to imię pozostało. No i pozostało. Romeo Daniel Majewski. Piękne, cudowne, wyjątkowe. Ja jestem zakochany w tym imieniu. Wiadomo, że każdy ma inny gust. Natomiast z naszym proszę nie dyskutować, okej?